A teraz jesteśmy na sesji YSL-a z Barcysią i z Hajhanią. Odebrałyśmy Labubu! Kupiłyśmy w kategorii zwycięża. A ja wtedy wyłączcie ten mic. Kiedyś mi samochód stanął na nodze. Cały vlog ona nagrała w slow motion. Baby. Welcome back to my channel! Welcome back. Wróćmy szybko do tego, co się wydarzyło wczoraj, czyli do otwierania Labubu przez Natalkę, żeby wszystko było chronologicznie. Powitam się dopiero dzisiaj z wami, a wczoraj wam nagrałam, także szybko. Cześć widzowie! Właśnie odebrałyśmy Labubu! Pokaż Milenka.
To prawda. Kupiłam drugiego labubu.
To jest mój pierwszy Labubu w życiu, ten taki z zawieszką i będę go otwierać na TikToku, ale teraz dla was otworzy Natalka swojego. Natalka ma doświadczenie w Sonny Angel, ponieważ jej pierwszy Sonny Angel był Secret.
To był najbardziej rare Sonny Angel do wyboru spośród tych, co były napisane. Ten też.
Na moim kanale można przeklinać jak coś.
Zajebiście. To nie jak u Bagiego. Zajebiście. W takim razie liczę na to, że ten będzie również bardziej...
Ale nie patrz do środka, bo tam jest już w środku.
Serio? Nie widziałam nic. Ja w ogóle się, ja się to też zrobię pierwsze. Ja się na tym nie znam. Ja się ekscytuję oczywiście tak bardzo jak inni.
Jaki ładny!
Boże, jaki on jest słodki, ja nie mogę.
Ale cute!
Ej, mega ci pasuje zielony.
Ej, nie...
On wygląda jak twój syn.
Ej, dobra, jednak się w chuj tym jaram. Chciałam powiedzieć, że kurwa nie jaram się tak jak wszyscy, ale chyba się jednak jaram jeszcze bardziej.
Ej, może zielonego. Ej, mega ci pasuje zielony.
Serio, on jest taki miętowy w ogóle, pistacjowy.
Jak matcha. Tak.
O, podliżasz się szefowi, no.
Aha. W ogóle od razu go zawieszam.
Ewidentnie. Bez kitu, bo ty masz jeszcze czarną torebkę, więc zawsze wszystko pasuje.
Tak, wydaje mi się, że... Ej, nie, no w ogóle szczerze, jest to warte każdych pieniędzy, mam wrażenie.
Ej, unpopular opinion. Mega mi wkurzają te metki. Was też?
Bo ja obcięłam i ponoć wtedy, teraz już jakby mam fake labubu.
Które to? Ja pier...
Okej, to ja nieobecna, ale wkurza mnie ta metka. Przypnę ją sobie agrafką z tyłu, żeby się tak nie wybijała.
Nie, ja mam w nosie.
Czaisz to?
Ja wiem, że ja mam oryginalnego i ja obcinam metkę. Mam w dupie.
Jo, ale swag.
Ej, mega cute.
Dziękuję, Inez, że powiedziałaś, że w pewnym miejscu w Warszawie są...
Nie no, nie gatekeepujemy. Kupiłyśmy u Nikity w Agnostiku, shoutout Nikita. Dał mi wcześniej znać, <laughs> żebym zdążyła kupić. Więc shoutout Nikita i mojego możecie zobaczyć już na TikToku, bo pewnie już śmiga. Także to było Labubu Natalki i my z Mileną też otworzyłyśmy swoje, co widzieliście już na TikToku. Ja wylosowałam szarego, Milena wylosowała tofi i zamieniła się ze mną, więc ja mam tofi. On jest taki słodki. Nie mogę mieć zwierzątka, to będę mieć Labubu. Dobra, słuchajcie, sytuacja jest taka. Jest 9:22, o 10 zaczynam terapię, więc zrobimy sobie szybko kawusie, jedziemy na terapię, później jedziemy na trening i później mamy grilla u Micha i później co? Dużo się dzieje w tym vlogu, bo jutro mamy na przykład galę CeraVe, na której wręczam, wywołuję nazwiska. Właściwie to chyba jedno. Następnie czwartek mamy sesję z YSL-em. I love that. I potem nie wiem co dalej. Zobaczymy. Co chatka to zagadka. Zróbmy kawę razem. Kawa na wynos. I need this. Chcę na zimno czy na ciepło? Jeszcze białeczko sobie zrobimy. Ja zrobię sobie na ciepło. Na ciepło wolniej piję.
Kogoś popierdoliło. Prawdopodobnie jest to mój chłopak. Schował przede mną gdzieś urządzenie. O, tu jest. Jednak nie schował. Przekminimy to inaczej. A jednak nie przekminimy tego inaczej. Zadzwonił kurier. Się mega wystraszyłam. Za dużo dla mnie, za dużo dzisiaj. Za dużo bodźców. O, zostało mi tylko 13 minut. Jelenka sobie zamówiła paczuszkę. Dobra, kochani, pieniamy jeszcze. Trzeba przelać. Dzisiaj nie jest mój dzień, wiecie, przepraszam was za ten chaos, ale najzwyczajniej w świecie po prostu dzisiaj nie jest mój dzień. Dobrze, że idziemy na siłownię, bo zawsze po siłowni jest trochę lepiej. Gdzieś tam styki lepiej stykają. Parzy. Dzisiaj jeszcze oluchy co oparzyłam. Robiłam sobie dzisiaj jajka na twardo i po prostu robiąc te jajka na twardo, w momencie kiedy się gotowały, Milena mi je wyłączyła z dziwnych powodów. No i ja sobie je z powrotem włączyłam i już miałam takie, dobra, jestem głodna, chcę je zjeść, więc wyjęłam je z wody, takie mega gorące i zaczęłam je obierać. No już jej nie było odwrotu, bo jak ja zaczęłam obierać, no to już je miałam w rękach pół obrane, więc nie mogłam ich odłożyć i mam tak poparzone opuszki palców od obierania tych jajek. Wiem, problemy XXI wieku. Zdarza się. Ona ciągle marudzi. Ostatnio ktoś jeszcze nagrał TikTok, że jesteśmy bardzo sarkastyczni. Zgodzę się. Jesteśmy sarkastyczni. Powiem tak, każdy ma swoje poczucie humoru i każdy je rozumie na swój sposób, prawda? Prawda? Czy nieprawda? To jest nasza. Nasza jest specyficzna. Większość osób to rozumie i się śmieje z nami. Ci, co nie kumają, no to ja też nie rozumiem niektórych żartów. Ale jak ktoś mi wytłumaczy, to jest zabawnie. Dobra, widzowie, spróbujmy tego. Myślałam, że się oparzę, ale się nie oparzyłam, jest git. Dobra, bo mam mega mało czasu, muszę ubrać skarpetki, czekajcie. Muszę iść na chwilę do pokoju po skarpetki. Fifi tam śpi. Zaraz wracam do was. Mój ulubiony moment dnia to jest, jak mój chłopak mówi, że nie śpi, a tak naprawdę jest w dalekim, głębokim śnie. Właśnie się to wydarzyło w tej sekundzie, jak poszłam po skarpetki. Mega szybki vlog, mega pędzie. W ogóle ja nie śpię mega długo już i nie wiem, czemu nie nagrywałam w sumie. Przepraszam was za to. My fault. Wstałam po to, żeby ponagrywać vloga, ale zapomniałam o tym. Wy też zapominacie, że mam kanał, bo mnie nie subskrybujecie i oglądacie sobie i nie subskrybujecie i przez to nie mogę mieć srebrnego guzika. Dajcie mi srebrny guzik, please. Dobra, tyle białka wystarczy? Nie, jeszcze trochę, żeby to było takie konkretne. Dobra, ja zawsze tak robię, że dopiero na treningu sobie robię białko, bo ja robię z wodą białko, wiem. Wiele osób pomyśli, Boże, what? Jak ty to robisz? Niekoniecznie jestem fanem łączenia białka z mlekiem, ze względu na moje problemy z brzuchem, więc wolę to zrobić z wodą, a mam zajebiste białko i wcale nie jest takie niedobre z wodą. Ma w sobie jagody i jest bardziej takie refreshing. Teraz tak, bluza. Tą bluzę chciałam ubrać. Najpierw jadę w ogóle na terapię, tak jak już mówiłam, więc ja zawsze robię tak, że wsypuję sobie białko w postaci sypkiej do shakera i po prostu w momencie, kiedy wbijam na trening do mojego trenera, to nalewam sobie z takiego dystrybutora wody i mieszam. I tyle. Życie jest łatwiejsze, kiedy pijecie białko z wodą. Trust me, bo możecie to zrobić w każdym miejscu. Nie musicie kupować mleka zbędnie albo robić tego białka o wiele wcześniej, żeby to białko było takie, nie wiem, w sensie no ja mam z kawałkami owoców, może dlatego ja taka jestem, bo jak mam tutaj kawałki owoców i jak za długo one poleżą w tej wodzie, to są takie wielkie, napuchnięte, a tak jak zrobię od razu, to są takie fresh. Zrobię sobie jeszcze tylko warkocza, mam jeszcze 6 minut, idealnie. Ja nie mam 6 minut, jest 34, ja powinnam być na terapii tak 10. Jadę chwilę, ja powinnam wyjść w ogóle za 14 minut.
Tak się cieszę z mojego labubu. Chciałabym mieć jednego w aucie, tak wiecie, na lusterku. Ale boję się, że wtedy ktoś by mi się wkradł do auta. Bo te labubu są teraz takie, jest na nie zapotrzebowanie, że wiecie, o co chodzi. W Polsce ich nie ma tak o od ręki. A jak są, to się sprzedają szybko. Nigdzie ich nie ma od ręki. Powiem wam szczerze, że ja szukałam już labubu, jak byłam w LA. Jakiś czas temu, jak wam wstawiałam vloga z Los Angeles. Dla tych, co nie znają mnie i oglądają mnie pierwszy raz, to byłam w Stanach Zjednoczonych i miałam Wtedy szukałam, byłam w dwóch Popmartach i pani mi powiedziała, że mega ciężko, mega ciężko.
16 godzina.
Jest tak, że przychodzą i od razu wychodzą. Że są dropy, tak jakby, wiecie, kiedyś były butów. No i dodatkowo potem poszłam do jeszcze jednego sklepu takiego z zabawkami. I się zapytałam, do you have Labubu? I pani powiedziała, że nie, że absolutnie oni w ogóle nie mają dystrybucji Labubu, ale że ona ma znajomego czy tam przyjaciela, który pracuje w Popmarcie i może jej dać znać, jak będzie, i ona może mi dać znać, więc to było mega słodkie. Ale niestety ja wyjeżdżałam dzień później do Palm Springs, więc dobra, okropną mam fryzurę, honestly. To, co ja mam na głowie, wygląda, jakbym miała 2 lata i nieudolnie próbowała zrobić sobie fryzurę. Mamy to. Jako tako, nie jest najlepiej. Dzisiaj jest jeszcze grill u Micha w latach jakichś, nie wiem jakich. Nie sprawdzałam tego ostatecznie. I mam takie, że dosłownie nie mam co ubrać. Za każdym razem jak są te grille, to ja nie mam co ubrać. Ale to przynajmniej jak zrobiliśmy z Mileną swojego grilla, to przynajmniej wiecie, full capik, zadbałyśmy o wszystko. A tu dramat. Ubierzcie się. No spoko, ubierzemy się. Ale nie każdy ma to w szafie, wiecie, o co chodzi. Dobra, chyba idę na tą terapię, pojadę się wcześniej, będę mieć przynajmniej gdzie zaparkować. Widzimy się na treningu. Peace out.
Niżej, troszkę niżej.
Ile?
Jak najbliżej 8. Dawaj, kolano przepychaj, przepychaj kolano. Super. Nie uciekaj na tylną nogę, zostań na przedniej. No i Ines, najlepsza seria do tej pory na lewej nodze, naprawdę.
Jakby mi to na nogę spadło?
Się nic nie wydarzyło.
Jak to nie? 7 kilo na nogę?
No bolałoby trochę, no.
Ja wiecie, że kiedyś mi samochód stanął na nodze? Szukałam czegoś z tyłu w aucie. Przyjaciel mój zostawił auto mojej przyjaciółki na biegu. Więc jak ona odpaliła, ten samochód wycofał idealnie na moją stopę. I ja krzyczę: Laura, kurwa, wjechać mi na nogę! A ona spanikowana, nie wie, co zrobić. No i
To jeszcze bardziej.
nie, udało jej się w końcu. Ale nie miała nic. Nawet pękniętej kości, nic.
Spokojnie ściągnięcie. Spokojnie, okej.
Bo miała flaka.
Ale to się nic nie nagrywa.
Jak to?
Żartuję, jedziemy.
Nie denerwuj mnie.
I tu jeszcze jedno, niżej, wolniej. Mamy to.
Zemdleję zaraz.
Mam?
Przysięgam, jest mi niedobrze.
Jeszcze raz?
Zajebiście, widzowie, w ogóle się nie zmęczyłam. Cześć, widzowie. Idziemy na event CeraVe, na którym będę na scenie i będę zapowiadać, kto wygrał nagrodę. This is my outfit for today. Mam na sobie spodnie garniturowe, właściwie to shorty garniturowe. Do tego tabis, of course. Taką bluzkę z kapturkiem i mam go przypiętego na spineczki, żeby mi nie spadł. I marynarkę z Is On Me. This is my outfit for today. Właśnie się ogarniamy. Ostatnie psikanko perfumianko. A to Milena. Milenka dzisiaj show your outfit. Kurteczka Lamania.
Top Being by Lola, spodnie Weekday, skarpetki Pepco.
O, masz z Pepco skarpetki? O.
No, takie on ma już z 5 lat.
Idziemy. Widzimy się zaraz.
Okulary Dior.
Vintage Dior. I to dodaję na cenę, tak?
Period Queen.
To nie są byle jakie rzeczy, które możecie dostać w sklepie. Ona jest jedna, jedyna w swoim rodzaju.
No, także pitu pitu, na patyku. Idziemy. Tak. Jesteśmy już po próbie i wychodzimy teraz z sali. Jest to stresujące, że będę musiała mówić przed ludźmi, bo nie ukrywam, że lęk z podstawówki został. Ale git, będzie dobrze, będzie dobrze.
Zdaję czadu.
Inez daje czadu, idziemy na strefę teraz, zobaczyć co i jak, obejrzeć co tu się dzieje, a później wracamy i mówimy, kto wygrał.
A wiesz już?
Nie, to ja będę mieć też... Wow, serio?
Say hello! Hello, hello!
No nie no, ja zazdroszczę Labubu. Dobra, uśmiechy. To się mówi? Nie gwiazda w necie. Kozak w necie, pizda w świecie. Nie wiem, co powiedzieć, bo jestem kozak w necie, pizda w świecie, ale gratuluję wygranej osobie.
A ja wtedy. Wyłączcie ten mic.
Więc zaczynamy. Trzecią influencerską ambasadorką mamy Inez Lis.
To, co mnie na pewno zaskoczyło, to odwaga. Ja nie miałam takiej odwagi na początku, mnie musiało dużo osób pchać, a tutaj wszyscy sobie poradzili super i dali z siebie 1 000 000% i naprawdę jak oglądałam te materiały, to widziałam większy potencjał niż w sobie. Naprawdę gratulacje wszystkim. Było dużo, było trudno, ale myślę, że Było warto, było warto, dokładnie.
Że było warto. Super.
Jest warto o co tak naprawdę walczyć.
Dzień dobry, ja się bardzo cieszę też, że jestem z Wami tutaj jako brand Glamour.
Krem nawilżający oczywiście z SPF-em 50.
Pomagają mi w tym od lat sprawdzone produkty od CeraVe.
No właśnie, ceramidy, buźki, Nowy Jork. Ines, zobaczysz do naszej koperty.
Mam nadzieję, że sobie z nią poradzę. Martwię się o to, ale...
Dałyście jakiś skalpel, a nie nożyk.
No, to jest profesjonalny nożyk do kopert.
No to chyba już wiemy.
Jesteście gotowi? W kategorii mojej, <laughs> czyli Trends and Skincare, zwycięża Amelia Zimnowoda. Brawo!
Gratulujemy. Nagroda dla Ciebie.
Cała się trzęsę, nie wiem, co mam powiedzieć, ale dziękuję wszystkim, którzy na mnie głosowali, dziękuję mojej rodzinie.
Jak się czujesz?
Ja chcę popcorn. Jesteśmy na sesji YSL-a, mam 5 sekund, żeby wam powiedzieć, co robimy. Robimy sesję z dziewczynami, także zaczynamy najpierw wybór outfitu. Oglądajcie nasz cudowne wybieranie outfitu. Cześć widzowie, jesteśmy z Bartusiem.
Witam serdecznie widzowie.
I nie jest to mój montażysta. <laughs> I tak, mamy wybrany już outfit. Outfity mają być jak najbardziej clean, żeby zwrócić najbardziej się na zdjęciach i na filmach uwagę na make-up, czyli pracę Bartusia.
Moje włosy stoją, bo za mną jest kurtyna, także...
Tak naprawdę jesteśmy w statku kosmicznym, gdzie nie ma grawitacji.
Tak, Katy Perry moment.
Yeah.
Tylko ekonomicznie. No i nie odzywam się do was, widzowie, tylko przeskakuję z rzeczy na rzecz, ponieważ nie mam kiedy wam nagrać jakiegoś wyjaśnienia. Wczoraj było CeraVe, o tym wam opowiem trochę później. A teraz jesteśmy na sesji YSL-a z dziewczynami, Marcysią i z Hajhanią. I robimy dzisiaj film i zdjęcia. Także get ready with me na kolejną super rzecz with YSL.
Ten taki klasyczny Dua Lipa?
Tak, ten. On jest zajebisty. Ja go wiesz, że ja go do teraz nie mam.
Naprawdę?
Mhm.
A nie dostawałaś się w tego w paczce? Nie było?
Nie, ja dostałam inny w paczce.
Czekaj, bo jest problem na magazynach z tymi różami, bo one wszędzie były wyprzedane.
No właśnie. Więc używam Mileny, <laughs> żadnej.
Mądrze.
Nie, on jest fajny, bo on ma te drobiny i to tak serio, w sensie od razu daje glow.
Tak.
Ten, co taki mi się mega marzył, ten ciemny, co dostaliśmy w paczkach na YSL-u.
Brokatowy. Ten 54, no.
Powiem tak, jest zajebisty, ale mega mocny, w sensie ma taki pigment, że ja po prostu się boję czasami go nałożyć, bo się boję, że za dużo go nałożę.
Plamisty, no.
Jesteśmy w trakcie makijażu. Na nieszczęście trochę mnie powysypywało, ale Bartuś zadziałał i pozakrywał niedoskonałości.
Of course. Było ich bardzo malutko.
Of course. I nie ma, nie ma. Halo! 3, 2, 1. Taki mocny, słuchajcie, jak w Miami, ale ja takie lubię. Strasznie się w takim czuję. Więc dzisiaj znowu lecimy w ten sam look i mega się cieszę, bo on też na zdjęciach wygląda przezajebiście.
Nice.
Łacia. A kwiatki widziałam już. Jezu, jakie wielkie! Dziękujemy. A wiadro macie w zestawie? Nie. Ale piękne! Dziękuję bardzo. Moje ulubione. Patrzcie, widzowie. Patrzcie, zawsze z prezentem stąd wychodzę. Takie ładne. Cześć! Ja już zmyłam makijaż, bo miałam brokat everywhere. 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 Cześć widzowie. Wszystko, co działo się przez ostatnie 2 dni, miałam dla was nagrane, jest nagrane w slow motion.
Więc teraz zapraszam na dwugodzinnego vloga. Jak chcesz, to sobie przyspiesz.
Jestem naprawdę na skraju, żeby się popłakać, ale chyba tego nie zrobię. Szkoda tylko, że tak super ciekawego vloga mam po prostu do wyjebania. I chuj, baby.
Nobody ever asked for us, but that doesn't matter, 'cause we're here anyway.
Otworzymy sobie paczki z tej okazji.
Jak powiedziałeś to?
Jak gówno, wiem. Dobra, chuj w to, ja nie będę się takimi rzeczami stresować. Szkoda tylko w chuj. Wręczenie kwiatów, wszystko, kurwa, cały vlog ona nagrała w slow motion. Takie kwiaty dostałam od YSL-a, pewnie tego nie zobaczycie. Dobra, nie, nagrywamy. Byłam dzisiaj na evencie Frederica Malle i dostałam moje wymarzone perfumy z Acne Studios. Takie oto perfumki. I bardzo się cieszę, bo wąchałam je już wcześniej i były to moje wymarzone perfumy. Ocenka.
Ładne. A czy to są... Au, ale mi coś strzeliło. Bardzo ładne.
Dostałam taką piękną torebkę z Acne Studios. Moja pierwsza rzecz z Acne. Następnie wczoraj dostałam paczuszkę z CeraVe. SPF i żel do mycia i Big Balsam. Dziękuję bardzo CeraVe.
Następnie mamy Jo Malone. Moje ukochane. <gasps> Co to jest? O matko, to są te perfumy. Co to jest? Origami? Wow. Kartki do origami. I takie przepiękne pudełeczko z różową kokardką. O matko. I takie słodkie perfumiki różowe. O ja, ale ładne. Kolejne do kolekcji. Perfumowy świr dostaje perfumowe rzeczy. Wszystko na swoim miejscu. Def Jam Poland. Co to może być z Def Jamu, Fifi? Ty pewnie wiesz.
Def Jam?
Mhm.
Płyta jakaś.
Sobla.
O, zajebiście.
Fajnie. Dziękuję, Def Jam, tylko nie mam gdzie puścić. Na PlayStation?
W aucie.
Fifi się cieszy z prezentu. Dziękujemy, Def Jam.
Dzięki, głuchy dżem.
Dobra, i słuchajcie, Enrage nie zawodzi. Pamiętacie mojego ostatniego vloga? Dostałam kolejną paczkę z Enrage. I patrzcie, co tu jest. A, myśleliście, że to już będzie to? Nie, jeszcze jedna. Nie, nie będę ci tego pożyczać.
No ja nie chcę.
Tak? Jesteś pewien?
No.
100%?
No.
Nie chcesz sobie takich szorcików przydziać?
Nie.
Nie uważasz, że są na swagu?
Uważam, że są.
Dziękuję, Enrage! Jezu, serio, kocham Enrage. Enrage sponsor me. Jo, ale to jest fajne. I do tego tabi shoe jutro na odcinek i już mam outfit. Dzięki Enrage, nie muszę się zastanawiać jutro przez godzinę, co ubiorę. Thank you so much. No i to tyle, nie mam więcej. Teraz idę jeść kurczaka. To skoro i tak cały vlog jest nagrany w slow motion, to może zrobimy taste check kurczaka. Zaraz do was wracam. Zamówiłam jakiś chicken mayo. Let's try it. Jelenka chyba z tego miejsca ostatnio zamawiała kilka razy i mówiła, że zajebiste, więc stwierdziłam, dobra, to ja też zamówię.
O, no to jest dobre.
Jadłeś to?
Tak. Jestem mega głodny i zamówiłem co pół godziny przed tobą, będę miał za pół godziny.
No bo ja zawsze zamawiam poniżej 30 minut czas oczekiwania. A nie to, na co mam ochotę. Tylko dostosowuję moją ochotę do czasu.
Podasz mi jednego?
Mhm. Dobre, dobry shit. Polecam. Pa!